Siemaneczko, z tej strony Legend Gaming, a dziś nagrywam kolejny odcinek z serii Deathrunów. Będzie dzisiaj to Kapitan Ameryka Deathrun. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, jeżeli wam się spodoba. A i nie przedłużam i widzimy się na mapce. Okej, jesteśmy na mapie y, Kapitana Ameryki. Zacznijmy to może jakimś dobrym wstępem. Dobra. Dobra, <laughs> to już pierwszy poziom i już nam trochę słabo idzie. Tutaj. Dobra. Dobra, jestem. To był teleport? To oglądał ostatni odcinek. Wie, że nie lubię takich map. Znaczy nie ostatni, tylko odcinek z Deadpoolem. Dobra, teraz to już przechodzę. Jest! Dobra, jesteśmy. Ja, przecież chciałem to... To już było tak blisko, a on doszedł do następnego levela. Co mam tego? Dobra, sto osiemdziesiąt. Dobra, pierwsza obrona. Zrobiłem sto osiemdziesiąt i nie potrafię skoczyć na następny blok, co jest nie tak? Myślałam, że spadłem już, ale... Dobra, chciałem powiedzieć, że to nie jest aż tak trudne, ale w drugą stronę jest. Przez to, że się o tą ściankę trzyma. Ej, jako... Nie wiem, że go ale chyba nie zrobić i tak dalej. Kurde, sto osiemdziesiąt tam się nie kręci. Nie wskoczyłem tam. Dobra, co? Dobra. Jak ja mam to zrobić? Znaczy chyba będę patrzył się tak, o tak tu. Dobra. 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 Teraz do tego dolecieć. Dobra. Przeszliśmy to. Impulsy i snajpa. Co ja muszę zrobić? Aha. I to wszystko? Aha. A to chyba w locie miałem zrobić.
Nie wyskoczyłem w odpowiednim momencie. Ale to będzie bardzo ciekawy poziom. Ja mam na tym jeszcze lecieć? Teraz już nie byłem. Ale było znowu blisko. Jestem. Nie. Dobra, jestem. Niech mnie zabija nawet. Niech mnie nawet zabija. Ja jestem już uradowany. Wiem, że jedno to jest z nich sekretne przejście. Dobra, wiem, że już tam po lewej prawej stronie nie jest. Ale teraz sam to jest. Ej, a coś na boku jest jakieś przejście po prostu. No, co to było? Tam jeszcze raz. Co to za logika jest tej gry? Może tutaj gdzieś... O! Leciałem. Okej, jesteśmy na wyścigu, który nie jest bardzo związany z Kapitanem Ameryką, a to, a to dlatego, bo patrzyłem ostatnio właśnie na mapy takie dla Kapitana Ameryki i się okazało, że no niestety już połowa z nich nie działa i tylko tamta mapa. A więc wziąłem mapę z podobną kolor... Koloroz... Kolor... kolorystyką. O! Wziąłem podobną mapę z kolorystyką. No i będziemy tutaj grali, spróbujemy to przejść. W jak najlepszym czasie oczywiście. I już prawie... Nie no. Było tak bliskie. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy. A tą? Teraz tą? Teraz tą? Jesteśmy. Dobra, level drugi. Drugi. Coś dzisiaj mi się język plącze.
O, to było szybkie. Teraz kolejne. Oj, przeleciałem. Dobra, kolejne. Ty, tylko pięć leveli tutaj jest, a ja muszę... Dobra. Dobra, kolejny. I jeszcze jeden. I ostatni. Jest. Lecimy. Pierwsza dziura, druga dziura. I wlatujemy idealnie na to, nie. Jedno, ja tutaj widzę, że będę się na tym męczył i to dość długo.
One eternity later.
Tak, włączę lotnię. I leci. Jest! Jesteśmy. Błagam. Level, level szósty dopiero. Ja mówiłem przed chwilą, że takie krótkie niby. I że ja to przejdę na luzie, a to... Hmm, nie wiem, co się dzieje. Dobra. Jestem. Teraz najgorsze. Coś jeszcze do mnie przyszło. Dobra, lecimy z tym koksem. Tu. Dobra, wycelowałem i się udało. Tutaj jest jakiś trap. O nie, to znowu to coś. Coś stało. Gdzie jestem? Dobra, chyba jesteśmy. Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, jeżeli wam się spodobało. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.